Sprawdź wakacyjny obóz na casedrop.eu. Weź udział w evencie i otwieraj niesamowite skrzynie eventowe. Pula nagród to aż 50 tysięcy złotych. Top 3 użytkowników, którzy zbiorą najwięcej waluty eventowej, otrzyma nagrody rzeczowe. Po raz pierwszy podczas wydarzenia odbędą się dwa specjalne giveawaye jednocześnie. Kliknij pierwszy link w opisie i sprawdź najnowszy event.
Siemanko, z tej strony Esteban, a to jest kolejny filmik na tym kanale i oczywiście kolejny giveaway dla was, a w dzisiejszym odcinku mam dla was do wygrania Paysafe Carda o wartości 20 zł. Jeśli chcecie wygrać, zostawiacie łapkę w górę, subskrypcję oraz komentarz. Pamiętajcie, że musicie również obejrzeć połowę filmu. Jeśli chcecie w ogóle wziąć udział, losowanie na streamku, także wbijajcie, kto pierwszy ten lepszy, ponieważ na streamie jest pełno skinów losowanych, jest kontencik, są otwierane skrzynki, a w dzisiejszym odcinku kontencik dla widza, ponieważ nowe skrzyneczki widzowie na case dropiku. Wbijajcie z moim kodem, bo macie 15% do wpłaty, chyba już to mówiłem, ale możecie wpłacić każdą metodą płatności. Jeśli wpłacicie jakieś pieniążki i wyślecie mi screena, to będziecie brać udział w konkursie na kostkę, bo za niedługo taki będzie. Miał być na 15K sub, teraz w ogóle YouTube nie promuje kanałów z CS-a, także trzeba trochę poczekać, ale nie załamujemy się, po wakacjach wrócimy i te suby będą na pewno wpadały. Dobra, lecimy. 4 nowe skrzynki dzisiaj, otwieramy wszystkie. Zaczynamy od bestii, jako że mamy duży budżet, to te najdroższe będę sobie, wiecie, farmił i zobaczymy, czy coś fajnego się uda trafić oczywiście. Co my tutaj mamy? No tutaj słabiutko jak na razie, szczerze wam powiem. Tutaj słabiutko, ale zobaczymy, co będzie dalej, bo 25 ziko, a płacimy 64. Jeszcze 5 sobie otworzymy. Ładny design skrzynek, to jest na pewno fajne na case dropie, że nie ma tutaj żadnej lipy. Jest czerwony itemek, okej, to już wystarczy. Nie ma co testować takich tanich. Jeśli chcecie, wiecie, żebym testował wam te tańsze skrzynki, żebyście na przykład chcecie wpłacić pieniążki i mam wam powiedzieć, czy opłaca się otwierać, to wtedy mogę wam otworzyć na spokojnie. Lecimy dalej. Policyjna interwencja. O kurczę, 5 umpów. 5 tych samych umpów. No i tutaj jest dramacik, bo płacimy stóweczkę. No, jakoś ta skrzynka mi się źle kojarzy, powiem wam szczerze, po tej nazwie. Okej, jest digielek, akurat skin bardzo ładny, bardzo ładny. To jest chyba skrzynka z cyklu mały procent, tak? Chociaż, no nie wiem, ale spoko, spoko, fajnie teraz poleciało, jest digielek, jest zabawa, mogę tak na spokojnie powiedzieć. Również pamiętajcie o evencie i jest AK Bloodsport. Pokczampik, widzowie, pokczampik. 460 zł on kosztuje w StatTraku. Lecimy dur. Oczywiście, widzowie, pula nagród 50 tysięcy PLN, event nowy, bierzcie udział, bo pierwsze miejsca zgarniają sobie fenomenalne nagrody. I powiem wam szczerze, że jak nie przepadam, kurczę, za ogólnie taką, wiecie, tutaj skrzynką na małym procencie, to ta skrzynka jest naprawdę bardzo dobra. Mimo że często daje tych 5 umpów, w sumie to 2 razy tylko dało, to ogólnie z niej jestem na fajnym, mega fajnym proficie. Także kurczę, powiem wam szczerze, jest naprawdę bardzo dobrze. Teraz słabiej, bo jest Fire Elemental, chyba że w StatTraku on by był.
Ale niestety nie jest. Dobra, zmieńmy sobie skrzyneczkę, troszkę już jej otworzyłem. Mamy jeszcze na spokojnie bardzo dużo pieniężków. Nocne oświetlenie, przechodzimy sobie, lecimy 200 zł za 5, to już jest sporo, ale też mamy dużo lepsze itemki. Zobaczymy, co tutaj będzie leciało. I mamy M4 Print Stream, mamy AWP Asimov. Parararararara. 640 Ziko, StatTrak AWP Asimov. Nie wierzę, co się dzieje w ostatnich odcinkach, nie? Te poprzednie odcinki były strasznie dramatyczne, bo tam paliło mi co odcinek, a teraz jest naprawdę dobrze. Tutaj troszkę słabiej, no ale wiadomo, zawsze coś słabego musi dać, żeby, kurczę, nie poczuć się, tak? Bo jak się poczuje, to się wszystko przegrywa, nie można być pazernym. Ostatnie 5 i jest po raz kolejny czwórka Print Stream. Mam nadzieję, że w jakimś dobrym stanie. Okej, jest well worn, ale jesteśmy na zero. No i przechodzimy farmić najlepszą skrzynkę. Znaczy nie wiadomo, czy najlepszą, jeśli chodzi o oddawanie. Na pewno jest to skrzynka najdroższa i mamy tutaj, powiem wam szczerze, no fenomenalne itemki. Na pewno StatTrak Gamma Doppler jest przeze mnie pożądany. W sumie inne kostki. Będę sobie otwierał po dwie. 250 za otwarcie, jeśli otwieramy dwie. Zobaczymy, co tutaj poleci. O mój Boże, o Jezus Maria. Właśnie mówiłem, że nie wiem, czy to jest skrzynka najlepsza. Na szczęście ten SG kosztuje tyle. Myślałem, że to będzie dużo mniej, ale 39 zł za 250? Ojojoj, nie o to chodzi, nie o to chodzi w tym odcinku. Chodzi o to, żeby robić profit. Jest ciutkę lepiej, ponieważ jest P90, zależy w jakim stanie. Field tested i taki kałaszek kosztuje stówkę, czyli jest proficik. Powiem wam szczerze, że myślałem, że to jest kałach szmaragdowe pręgi, że on będzie tańszy, a ten kałach kosztuje stówę, także nieźle, powiem wam szczerze. Jedziemy kolejne dwie skrzyneczki i liczę na jakąś kostkę. Okej, jest po raz kolejny dramat. Tak jak mówiłem, nie zawsze najdroższa skrzynka jest najlepsza i teraz to wychodzi, ale wiecie co? Otworzymy sobie teraz takie cztery skrzynki. Cztery skrzynki, 5 stów za jedno otwarcie i proszę o coś dobrego. Jest SG, on jest drogi, wiem, że on jest drogi, ten kałaszek też, ale 67 zł on kosztuje? Ja myślałem, że minimalnie 250, 229, 7. Okej, no dramat. Powiem wam szczerze, że ta skrzynka jak na razie najgorsza z wszystkich. Mimo że jest to najdroższa i ma najlepsze itemki w środku. No nie. Do niej mam pecha, ale na streamku też będziemy testować, będziemy się przekonywać. Mam nadzieję, że do tych skrzynek miałem 2700 około, mam 2300. Widzicie, wcześniej był profit, a teraz te najdroższe skrzynki zabrały. Przechodzimy sobie na spokojnie na upgrader, na razy 10. Walnijmy sobie te itemki tańsze. To już widzę, że niestety nie siedzi. Góra też by nie była. Można manewrować oczywiście tym licznikiem, także to na pewno sobie teraz kurczę zrobimy. AWP boom i damy sobie tutaj.
Może wejść, może wejść. Wejdzie? I weszło? Ten upgrader razy 10 jest niesamowity. W poprzednim odcinku chyba siadło, też na razy 5 siadło. I widzicie, jeśli chcecie manewrować, to naprawdę manewrujcie moim sposobem. Czyli dajemy sobie najpierw tutaj, czyli tutaj na przykład nie siedzi i potem ta strona daje. Teraz tutaj i nie zdziwię się, jak nie siądzie. Nie wierzę. Doleć. <laughs> Nie wierzę. Nie wierzę, widzowie. Ja mówiłem, że nie siądzie. Co tutaj się teraz stało? Dobra, to jest chyba... Mówiłem, że poprzedni odcinek jest jednym z najlepszych, ale to, co się teraz tutaj stało, to przechodzi ludzkie pojęcie. Dobra, jeszcze upgrade razy 5 na takie rękawiczki i dam sobie, patrzcie, tutaj siadło, to tutaj też powinno dać. Okej, nie da, niestety nie da, jednak druga strona, tak jest. Właśnie, skoro tu dało, mogłem dać tam. Szkoda, ale i tak naprawdę nie będę narzekał, ponieważ ile mamy? Mamy 2900, to już jest fajny proficik. I jeszcze sobie przejdziemy na szybko na nowy tryb na evencie, pamiętajcie o nim. I wrzucamy sobie całość, oczywiście. W poprzednim odcinku się nie udało, mam nadzieję, że teraz się uda. Nie, no znowu nie siada, kurczę. Szkoda. Ale będziemy próbować aż do skutku, aż w końcu się uda. Wiadomo, że jakaś tam szansa na fajny proficik jest, ale jeszcze te itemki trzeba zupgrade'ować. 500 zł na razy 5, ostatni upgrader w tym odcinku. Jeśli to nie siądzie, to będę troszkę w plecy ze skinów, ale i tak fajnie upgrade'y siadły. Dobra, skoro tutaj wtedy dało, to teraz tutaj da. Doleci. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Mistrz upgradera Esteban. Za to, widzowie, łapa w górę, subskrypcja z dzwoneczkiem, komentarz. 20 zł PaySafeCard wylosowany będzie na streamku. Ja wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się w kolejnych odcinkach. No i na razie.